Ciao amici, czas na weekend z Grand Prix Włoch, więc my przygotowaliśmy dla Was pigułkę informacyjną wszystkiego tego, co wydarzyło się już po podcaście, a zanim jeszcze weekend na no dobre się zaczął, więc po kolei. Te rzeczy najważniejsze sobie pokrótce omówimy. Format wciąż nie ma nazwy, wciąż nad nią myślimy. Jeżeli macie ciekawe sugestie, sekcja komentarzy jest Wasza. Jeżeli ten materiał będzie się Wam podobał, to zachęcamy oczywiście do podbicia, bo to pomaga bardzo mocno obecnie, jeżeli chodzi o algorytmy. O czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Stefano Domenicali znowu z troszkę kontrowersyjnymi wypowiedziami na temat przyszłości Formuły 1. Amus donosi o tym, jak mogą wyglądać silniki po tych kontrowersyjnych hybrydach, które zadebiutują w przyszłym roku. Kadilak ogłasza, że mają nowego kierowcę testowego, a my trochę się dziwimy, a trochę w pełni to rozumiemy. Na sam koniec, to co najładniejsze, to co powinno cieszyć oko, czyli nowe malowanie Ferrari. Malowanie Ferrari specjalne oczywiście na weekend we Włoszech. Zaczynamy. Troszkę wcześniej nagrywam ten materiał niż bym chciał, ale wybaczcie, czas mi po prostu na to nie pozwala, nie odniosę się do ewentualnych ciekawych czwartkowych wypowiedzi, nie mam po prostu takiej możliwości, a rozpoczniemy sobie ten odcinek od chyba najważniejszej rzeczy. Stefano Domenicali rozmawiał z mediami przed Grand Prix Włoch i trochę zaczynał zajawiać, jak ma wyglądać przyszłość Formuły 1. Pojawiło się dość sporo kontrowersyjnych tematów i z jednej strony możemy się zastanawiać, czy to faktycznie już jest strategia, którą Formuła 1 chce podążać? Czy może Stefano Domenicali troszkę sobie gra w otwarte karty i chce sprawdzić, jaka mniej więcej będzie reakcja widzów? Chociaż część wypowiedzi wskazuje na to, że niektóre rzeczy to już zostały dawno postanowione. Mówi się o skróceniu wyścigów Formuły 1, ponieważ obecny format ma być i za długi. Półtorej godziny ma sprawiać, że młodsza publiczność po prostu nie chce oglądać całych wyścigów, że interesują ich bardziej skróty, które mogą zobaczyć na kanałach YouTubeowych Formuły 1. I tak mniej więcej to Włoch przedstawia. To jest tendencja, która generalnie w całym rynku sportowym gdzieś się pojawia, bo też przecież spekuluje się coraz mocniej o skróceniu meczów piłki nożnej, i też zrzuca się to na karb tego, że po prostu ten po angielsku mówiąc attention span to zainteresowanie, które młodzi ludzie są w stanie przedstawić jako jakimś eventem sportowym, po prostu zaczyna powoli zanikać. Z czasem chwytają za telefon, sprawdzają, wiecie, TikToka, Instagrama przeglądają, skrolują i nie skupiają się na tym, co dzieje się na ekranie, oczywiście, też pojawił się temat sprintów. To jest kolejna kontrowersja, która wciąż trwa, chociaż powiem wam szczerze, że ja delikatnie zaczynam zmieniać zdanie i okazuje się, że nie tylko ja. Stefano Domenicali twierdzi, że przy wprowadzaniu sprintów Dwóch kierowców było za nimi, 18 było przeciwko, a teraz to wydaje się, że jest odwrotnie. Nawet powołuje się na to, że w prywatnej rozmowie z Maxem Verstappenem ostatnio ciekawe, czy Holender będzie zadowolony z tego, że jego prywatna rozmowa z CEO Formuły 1 przedostaje się do mediów w ten sposób. W trakcie tej rozmowy Max Verstappen miał powiedzieć, że faktycznie on coraz bardziej jest przekonany do tego formatu. Stefano Domenicali mówi o tym, że będzie konieczność w pewnym momencie ujednolicenia weekendów wyścigowych, a tutaj też oczywiście odwołujemy się do młodszego pokolenia, młodszych widzów. Ech, treningi mają nudzić większość osób i nie mają nieść dla siebie dla wielkiej wartości. Poza tym, oczywiście, też promotorzy wyścigów, ci, którzy organizują dla nas to ściganie na torach, też wolą format sprinterski z prostego powodu. W piątek, sobotę, niedzielę dzieją się sesje o coś, więc łatwiej jest zachęcić ludzi do tego, żeby kupowali bilety na cały weekend. No i tutaj też podobno głos jest coraz mocniejszy i od zespołów, i od promotorów, żeby faktycznie iść w stronę weekendu sprinterskiego, żeby było ich więcej. No i oczywiście, jak są weekendy sprinterskie, no to pojawia się też taka możliwość, że jednak temat odwróconego gridu powróci, tam się oczywiście powołuje Włoch na F2 i F3, w których od bardzo, bardzo dawna taki temat funkcjonuje i być może warto by było spróbować tego w Formule 1. Były też dodatkowe rzeczy, takie jak ewentualna jednostka napędowa, która by była produkowana przez Formułę 1 jako taki backup, gdyby któryś z producentów postanowił się nagle wycofać, żeby jakiś zespół nie został kompletnie bez niczego i z pustymi rękoma. To jest dosyć ciekawy koncept, ale o tym też Stefano Domenicali specjalnie dużo nie mówił. Dużo jeszcze przed nami i wygląda na to, że Formuła 1 czeka sporo zmian. Co Wy sądzicie? Skracamy wyścigi? Nie skracamy? Więcej sprintów? Mniej? Sekcja komentarzy oczywiście jest Wasza. Zachęcam do wyrażenia swojego zdania. Tak jak mówię, dla mnie weekendy sprinterskie zaczynają mieć trochę więcej sensu, tylko wydaje mi się, że wciąż nie opracowaliśmy perfekcyjnej formuły na to, żeby wykorzystywać je w 100%, ale podobno mają pomysły, więc czekam co dalej będzie się działo w tym temacie. A skoro o zmianach w regulaminach mowa, to znowu powraca temat zmiany jednostki napędowej na coś, co byłoby bardziej przychylne kibicom, co byłoby głośniejsze, co pewnie gdzieś bardziej zbliżałoby nowych fanów do sportu, bo umówmy się, że ten nieprawdopodobny dźwięk Formuły 1 przez lata sprawiał, że to było coś absolutnie wyjątkowego. Mówi się coraz głośniej, a dokładniej mówi o tym Automotor und Sport, że przy okazji Grand Prix Włoch będzie spotkanie wszystkich producentów jednostek napędowych na temat zmian w Formule 1, które nadejść mogą, na temat tego, że V8 miałyby się pojawić. Tak jest, wolno sące V8 2,4 litra, więc coś, to co doskonale znamy z Formuły 1, coś co było przed obecnymi jednostkami napędowymi z małą zmianą, bo ma pojawić się dalej hybryda, która będzie czymś pomiędzy tym co mamy teraz, a tym co mamy mieć w przyszłości, więc nadal dosyć mocny silnik hybrydowy nie wiem czy to jest dobry pomysł, czy nie trzeba by było raczej z tego zejść, no bo jak idziemy w te V8, to fajnie by było jednak sprawiać, żeby one były mniejsze lżejsze i żeby też bolidy się odchudziły, ale myślę, że to jeszcze wyjdzie w praniu, kwestia jest też następująca kiedy. 2028 ma być tym momentem granicznym no i ta granica przez Formułę 1 jest chęć przesunięcia jej do 2030 roku, żeby nie było tak, że tylko trzy sezony pojedziemy z tymi nowymi regulacjami technicznymi, które też umówmy się kosztowały sporo pieniędzy zespoły bo rozwinięcie nowych silników to zawsze jest dużo pieniędzy do wydania tutaj oczywiście się wszyscy podzielą bo co do tego nie mam żadnych wątpliwości Cadillac będzie chciał nowych jednostek Red Bull też się wskazuje na to, że będzie chciał, ponieważ ten projekt silnikowy pewnie idzie im raczej jak po grudzie. Ferrari z Mercedesem trochę nie wiedzą same, co mają zrobić, a Honda z Audi będą oponować, bo tutaj sporo pieniędzy wniesionych w rozwinięte te jednostki napędowe, więc pewnie oni będą woleli, żeby te, żeby te silniki troszkę dłużej w Formule 1 pobyły. Jak to mówią mechanicy, jeździć, obserwować, zobaczymy co z tego tematu się wykluje, ale jedno jest pewne i to jest powód naprawdę do sporego optymizmu. Wygląda na to, że to nie jest czcze gadanie, tylko tutaj dużo się dzieje w tym temacie i już niedługo na torach Formuły 1 będziemy mogli usłyszeć przepięknie brzmiące silniki, bo te teraz umówmy się są dalekie od ideału. Kurz jeszcze dobrze nie opadł po ogłoszeniu Sergio Pereza i Walteriego Botasa. A Cadillac ma dla nas kolejną bombę, ogłoszoną w bardzo, ale to bardzo nietypowy sposób. Jak na razie wszystko, co robi amerykański zespół, nie ma się nijak do tego, jak ogłaszają rzeczy obecne zespoły w Formule 1, ale to ma jakiś swój urok. To jest jakiś taki delikatny folklor, to pewnie będzie się zmieniało, że tak powiem, w cudzysłowie z profesjonalizacją całej ekipy do rzeczy. Colton Herta zostaje kierowcą testowym Cadillaca i to jest trochę szok, bo wydawało nam się wszystkim, że marzenia Coltona Herta o Formule 1 to już dawno uleciały i już nikt nie będzie w ogóle do tego tematu wracał, no bo po co by też... Mieli to robić. W zeszłym roku przecież Colton Herta był wicemistrzem Indykar, miał całkiem dobry sezon. Sporo pecha w tym, w tym sezonie, obecnym w tamtym również, ale nadal to jest bardzo, bardzo szybki kierowca, który potrafi w Indykar walczyć z najlepszymi. Ani stąd, ni zowąd Gruchnęła nam wiadomość: Colton Herta odchodzi z Indykar i właśnie przechodzi na pozycję kierowcy testowego. Tutaj też mały trend dla wszystkich fanów IndyCar. Will Power, słuchajcie, zastąpi. Coltona Herte w zespole Andretti, w ekipie Andretti 26. To będzie numer, który będzie miał Will Power. Po 17 latach odchodzi z teamu Pęski, więc to też jest ogromna, ogromne zaskoczenie. I ja się trochę tego nie spodziewałem, bo wydawało mi się, że Will Power, jeżeli coś ma zrobić, to raczej skończyć karierę po odejściu z ekipy Pęski. A tutaj proszę bardzo, to jeszcze trochę potrwa. W Pęski pewnie zobaczymy Davida Malukasa, bo tak był przymierzany Amer Amerykano-Litwin, tak myślę, mogę to nazwać. On był przymierzany, też po to był zatrzymane w AJ Foyt tam w ogóle karuzela IndyCar oczywiście ruszy, polecam obserwować, bo pewnie w przyszłym roku sporo znowu zmian w autach, ale wracając, Colton Herta poza tym zostanie kierowcą rezerwowym, a raczej testowym, bo to rezerwowym być nie może, ze względu na właśnie brak punktów do superlicencji. W tym momencie, po tym sezonie punktów ma 35, czyli o 5 za mało po następnym sezonie wygaśnie mu jeszcze jeden punkcik, bo dziesiąte miejsce w sezonie 2023 dokładnie tyle mu daje. Przypominam, zliczamy punkty z trzech ostatnich. Lat. Wicemistrzostwo z 2024 roku daje Coltonowi 30 punktów, tegoroczna siódma pozycja daje mu punktów 4. Jak wszystko sumujemy mamy 35. No i teraz, jakie są ścieżki dla niego, żeby ewentualnie superlicencję zdobyć i żeby Cadillac mógł się cieszyć z amerykańskiego kierowcy w Formule 1. Pierwsza to oczywiście zbieranie punktów poprzez pierwsze treningi. Tam za przejechanie każdych 100 km. Kierowca dostaje jeden punkt do super licencji. No tylko sporo tych treningów musiałby Colton nakręcić, żeby te punkty pozbierać, a pewnie będzie zależało im na tym, żeby jednak zrobić to trochę szybciej. Więc uwaga, Dan Tauris wygadał się w podcaście Off Track, który prowadzą James Hinchcliffe i Aleksander Rossi. Że Colton Herta będzie jeździł w Formule 2. Nie mamy żadnych konkretów, ale to się faktycznie stanie. Amerykanin zejdzie niżej, że tak powiem, do serii juniorskiej i tam będzie próbował uczyć się Formuły 1, bo też Tauris podkreśla, że. To są zupełnie inne opony, to jest zupełnie inne ściganie, no i przede wszystkim możliwość poznania torów. A no faktycznie kalendarz F2 jest dosyć spory 14 wyścigów, więc jest duża część tego kalendarza do poznania, do poznania dzięki tej serii. Ale słuchajcie, to jest dla mnie szok, bo zejście Coltona Herty o tak naprawdę o serię niżej, do, do Formuły 2, do serii juniorskiej, do tego zaplecza Formuły 1 no to to jest sprawa absolutnie bez precedensu oczywiście łatwiej będzie mu zdobyć te brakujące 6 punktów w Formule 2, bo tam wystarczy mu do tego ósme miejsce, w IndyCar potrzebowałby co najmniej szóstego miejsca, a tam naprawdę na pstrym koniu jeździ to wszystko, więc każdy dobry sezon może się obrócić bardzo szybko. Dużo szacunku mam do Coltona Herty za ten ruch, bo to jest bardzo odważna sprawa i to jest naprawdę rzucenie się za marzeniami. Jedni powiedzą, że dajmy spokój, że przejedzie jeden sezon, jak mu nie pójdzie to z podkulonym ogonem wróci za ocean i pewnie tak będzie, jeżeli nie wyjdzie to kompletnie to zgaduję, że ten pomysł Coltona Herty w Formule 1 zostanie kompletnie porzucony i szybko, i szybko się skończy Cały to, cała ta to pogoń za Zamarzeniem, ale próbuje 25-latek i tego odmówić mu nie możemy. Będziemy się temu wszystkiemu przyglądać i myślę, że będziecie chcieli jeszcze żywiej oglądać wyścigi Formuły 2 na antenach 11 Sports. do czego oczywiście serdecznie zapraszam w ten weekend. Zresztą również F2 i F3. Ostatni weekend F3, tam już mistrza znamy, ale emocji zawsze jest sporo, więc zachęcam, zapraszam. A co myślicie o tym, żeby ten Colton faktycznie szedł w kierunku Formuły 1? No to klasycznie. Komentarze są Wasze. A zakończymy tym, czym rozpoczęliśmy, czyli specjalnym malowaniem Ferrari na monce. Wciąż wszyscy czekamy oczywiście na Full Yellow Bolido, ale to się prawdopodobnie nigdy nie stanie, przynajmniej ja już kompletnie tracę nadzieję. Ale jedno muszę przyznać: w tym roku jest naprawdę, naprawdę z klasą. 50 lat temu, w 1975 roku, Niki Lauda zdobył swój pierwszy tytuł w barwach Ferrari za kierownicą bolidu Ferrari 312. To malowanie nawiązuje do tego znakomitego auta, którym mógł Austriak jeździć. Wygląda to naprawdę z dużą, dużą klasą. Ostatnio to Ferrari się zdarza naprawdę rzadko, więc chyba trzeba bić mocno brawo. Szkoda, że to tylko na jeden wyścig. Oczywiście widziałem już narzekania na to, że te logotypy HP wszystko psują. To jest w ogóle evergreen, jeżeli chodzi o Ferrari w tym sezonie. Sporo tego, sporo tego narzekania. A skoro jesteśmy przy Ferrari, to tak z kronikarskiego obowiązku i na szybko, bo to też nie jest Oficjalna informacja, ale Corriere de Sport donosi, że Jock Clear po 10 latach ma pożegnać się z Ferrari. Facet, który był odpowiedzialny za ich program szkolenia młodych kierowców. Wcześniej był też inżynierem wyścigowym, m.in. Jacques'a Wilnewa w 1997 roku, kiedy ten zdobywał tytuł w barwach Williamsa. Co dalej z Jockiem Clearem? Tego nie wiemy, nie ma żadnej informacji klarownej, więc czekamy tak naprawdę na oficjalne potwierdzenie i to, czy ewentualnie gdzieś on przyniesie swoje talenty. No i to by było na tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, że byliście tak długo z tym materiałem. Jeżeli zostaliście do, do tego momentu, to jeżeli tego jeszcze nie robicie, zachęcam Was do subskrypcji, zostawcie łapkę w górę i podbijcie ten materiał, bo to pomaga nam bardzo, jeżeli chodzi o zasięgi. Ja jeszcze też na koniec przypomnę rozkład jazdy: sporo jazdy będzie w ten, w ten weekend, bo i F3, F2, tak jak wspominałem wcześniej, w piątek 9.35 trening F3, 11.00 trening F2, 13.30, pierwszy trening Formuły 1, o 15.00 Kwalifikacje F3, 15:55, kwalifikacje F2 o 17:00, drugi trening F1, w sobotę 6 września 9:15 sprint F3, 12:30, trzeci trening 14:15 sprint F2. O 16 kwalifikacje F1 i w niedzielę o 8.15 główny wyścig F3, 9.45 główny wyścig F2 i o 15 najważniejsze wydarzenie, czyli wyścig F1. Ja Was serdecznie zapraszam oczywiście do Eleven Sports, tam skomentuję pierwszy trening, kwalifikacje i wyścig, także do usłyszenia i do zobaczenia w trakcie tego weekendu na Mące.